I witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony.
Monika.
Ja jestem Dawid, witamy was w kolejnym odcinku Human Fall Flat.
I standardzik, ja jestem czerwona, Dawid jest biały, lecimy z tematem.
Hakujemy?
Nie.
Hy, bo tu można przejść moją.
Nie, nie hakujemy. Czekaj.
Dobra, to...
Widzę dźwignię, ciągnę za dźwignię do góry. Tu, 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 tu.
No pewnie.
Oj. Ja też chcę. Ja też chcę. Hop.
Cześć.
Jezus, jak ja się złapałam. Tak idealnie na styk bym powiedziała. Jup.
Mm, nie do końca. Przepraszam, bo ja cię za głowę złapałem.
To nie łap mnie.
Teraz się zgodzę. Teraz chyba tu. Oj kurde.
Powiem ci, że to zrobiliśmy to tak na styk. E, no poczekaj.
<laughs>
Ty widziałeś, co się stało z moją rączką?
Tak, wygięła się na pół kilometra.
No, bo ja jestem, e, jak to było? Gumcia.
Hm.
Jak z...
Elastyna.
Elastyna. Jestem...
Nie gumcia.
<laughs> Jestem elastyna. Poczekaj na mnie. Z i nie ma mocni, nie?
Dokładnie. I nie ma mocnych.
I nie ma mocnych, dobra. Lecimy dalej, co my tu mamy? E, podłączamy kabelki, tak?
Tak. A po co? Tu możemy, widzę, ampery zmierzyć. Tu wolty.
A wolty, tam są ampery.
But why?
Może to mamy jakoś naładować? Czy coś? Bo jak jedno...
Możliwe.
Ty, może chodź tam najpierw. Tu. Ja pa, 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 ja dźwigam. Pa. Siup. Trzymaj.
Dobra, spoko. Dyna.
Spoko.
Troszkę mi położyłaś.
Oj tam. Ciu, ciu.
Nie w tym miejscu.
Nie no, już kładę. O tu. Tu już podłączyłam.
Spoczy maroczy, ja biorę niebieski i podłączam.
To ja biorę czerwony, bo jestem czerwona.
Dobra.
Już. No i co się stało?
I co? No i fajnie.
Czekaj, bo to spada. Aha, zielony.
O, dziękuję.
No co, i już? Tak?
No.
Dobra, no i weź tą baterię.
Aha, ja.
No, no tachaj, no, no, no co? No bo ta brama musi się nam podnieść, nie?
No jeszcze jak?
No i myślę, że chyba tam trzeba było załadować, a tu trzeba rozładować tą baterię. Tu, proszę pana, tu poproszę. Po, proszę, halo, przepraszam. Można?
No można.
Można jak na... <gasps> Dwa na raz?
Nie.
No, myślałam, że już będziesz takim mistrzem, że dwa na raz kabelki podłączysz.
Troszkę zrobiłem tak, jak się nie powinno robić.
Cześć, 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 cześć. Cześć, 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 cześć. Cześć, cześć.
Tam trafisz kiedyś? O.
Kiedyś trafię. I proszę mi teraz majtnąć szybko.
Do góry chyba? Do góry, elegancko.
Na to wygląda.
Dzień dobry. Ojejku, ale my tu mamy agregator, tak?
Generator.
Generator. I myślę, że to jest yy, ten, że to trzeba pociągnąć.
A nie, jednak...
Nie? Tu? Tu? Tu coś?
No, trzeba.
Nie. Nie, coś tam.
Chyba uruchomiłaś.
Tak? Już?
A no, I think so. A nie, zadymiło się tylko. O, teraz działa.
To weno te kabelki, ja będę tu działać. Ale...
Znaczy, możesz już puścić.
Tak? Aha, no tak, bo odpaliłam. <laughs> Nie. No widzisz, zgasło. Tak to jest się słuchać.
W takim razie jest zepsute, a nie. Nie słuchać. Ja to dobrze mówię.
Czekaj, ja tu odpalam. Tylko proszę mi powiedzieć, kiedy.
No, dawaj.
Już? Mogę?
No a jak? Nie w tą stronę, Moniu, ciągniesz.
Jak nie w tą? Czekaj. No i co, otworzyło się już?
No.
Aha, to już, elegancko.
Gitarka.
Co my tutaj mamy? Widlak.
Musimy tu chyba generator przewieźć.
Widlak, widłak. Ej, podjedź pod tą bramę i machnij ją do góry.
Masz na myśli...
Tam jest brama. Tam na wprost. Jedź do przodu.
To ty steruj. Ja będę...
Ej, ej, jak?
No, najlepiej kierownicą?
Czekaj. No tak, ale... Czekaj, czekaj.
Gdzie ty jedziesz?
Czekaj, czekaj, bo to nie jest takie proste. No, jedź. Skręcam dobrze?
Nie no, trochę... No dobra.
No dobra. Teraz patrz, patrz.
Teraz to w dół dajesz.
To do góry.
O. Czyli jak oszukiwać w państwie polskim. Aha, jesteśmy po drugiej stronie. Dzień doberek.
Dzień dobry. Mam nadzieję, że nie będzie nam ten widlak tutaj potrzebny. Czy my mieliśmy nim przejechać? Nie wiem.
Nie wiem, nie wiem co ja robię teraz, wiesz?
E, poczekaj, chyba coś u góry, czy nie?
Nie. Kładeczkę ustawiłem. Aha.
Aha.
Mhm.
A poczekaj, co my tutaj mamy? Mamy dwa kable. Mamy tam puszeczkę.
Gdzie mamy puszeczkę?
Tu. Klik, klik, klik.
Mhm.
Proszę.
A do czego ją możemy podłączyć? No pewnie do generatora.
Ej, no to tamten musimy przytachać chyba, nie?
Słuchaj, chyba że robimy to innym rozwiązaniem.
No. Że co?
Pójdziesz po skrzynkę?
Mogę iść. Tylko że... Aha, tu jest, myślałam, że to tak... <laughs> Czekaj, już biorę. Tacham. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, ja z skrzynką można? Patrz, jak ją niosę, jak najlepsze zakupy. Jak...
Tak się oszukuje w państwie polskim.
Nieprawda. Jak nową torebkę. Co nie?
Mhm.
Czekaj, postawię. Pyk, pyk. Proszę. No i lecimy dalej.
Dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry. A tutaj co mamy? Oj. Aha, tam to nam się przesuwa, a tu mamy wajchę. To ja ciągnę za wajchę. Standard.
Dobra.
Haps.
To jak przeskoczę?
To się zaczęło ruszać. A co to nam da? Aha, musimy chyba tutaj nam pudełko spadnie.
Mhm.
No to dobra. W którą stronę ciągnąłeś? Do przodu? O tak.
Tak.
No i postaw. Czy idziesz razem z pudełkiem?
Idę razem z pudełkiem.
Dobra. To ja trzymam jak coś.
Żeby się zaczepiłem. O.
Fajnie wyglądasz. Dobra. Siemanko.
Siemanko.
To teraz y, tutaj proszę to postawić.
Kurde, idziemy jak burza.
No, elegancko nawet. Dobra. I co tutaj mamy? O, tam są kabelki zawieszone. Hmm. Tutaj mamy puszunię.
Jest.
To ja otworzę.
Tutaj zobaczę,
Trochę łomnie to zrobiłam.
gdzie to prowadzi. Tu w sumie nigdzie nie prowadzi, ale tu jest ten.
Aha. Aha, to...
Wajch- wajuchna.
No to też jest wajuchna, ale w sumie... Aha, ta, ta, ta. No to ta na pewno to uruchomi, nie?
Tak mi się właśnie wydawało.
Ej, bo tutaj i to uruchamia, i to, i to. Mam nadzieję, że to się nam zrespi.
Powinno. Leci drugie? Leci. Jest.
Ej, nie złapałam tego. Chodź tu, chodź tu, chodź, chodź, chodź. Ej, tylko poczekaj. No bo ja niby to teraz już złapałam, dobra. Ale jak ja mam ci to podać? Jak mam z tym zeskoczyć, czy cokolwiek? Czy ja mam to złapać i jedną ręką...
No nie też.
Ta.
Chyba tak.
To tu.
Dobra, to ja wskoczę, wezmę kable.
Patrz. Patrz, jak ja to robię. I teraz jeszcze...
Patrz, jak ja w kable nie trafiłem.
Ja teraz wydaję jeszcze te dźwięki Tarzana, wiesz, te...
O.
<laughs> Dokładnie. No chodź tu. Chodź tu. Mam problemy.
Dobra, ja mam niebieski kabel.
Ja mam problemy. <gasps> Miałam problem i zawahanko.
Czekaj, kabel czy przewód?
Ja nie wiem.
Jest różnica, bo na jedne mówi się kable, ale chyba kable idą w ziemi, a przewody to są odkryte.
No. Aha, no dobra. Dla mnie to tam zerowa różnica, ale no okej. Przepraszam, halo, bym chciała mieć podłączenie. Halo? Przepraszam. Będę łączyć. Tylko proszę mi to przerzucić. O, dobrze połączam.
Przepraszam.
Proszę.
I elegancko. Oj.
Gitarka się ma.
E, nie tu. I do góry, proszę bardzo. Już? Dobrze.
Witanko. Aha, fajno.
Aha, jesteśmy tutaj.
A czy my możemy wziąć po prostu puszeczkę tutaj?
A i tak musimy tą puchę. Ale tu jest pucha jedna nieużywana. Ej, ej, ej. Ej, ej, tu była, tu była.
Ej, ej, ej. No i chyba to możemy wziąć tak czy siak.
Aha, tak chcesz zrobić, zhakować?
No.
No dobra, zgadzam się na to.
Tylko yy,
Pomysł to pomysł.
pomysł to pomysł, ale muszę jakoś odczepić ten czerwony kabel.
No. To ja już podłączę tutaj kable.
No dobra. Jakoś, jakoś pyklo.
Oj. E, tu, dobra. I teraz niebieski. Pyk, pyk, pyk i elegancko. Proszę tam do bateryjki włożyć.
Staram się.
Tak, stara się pan? Dobra.
Już, kurde, już na panie jesteśmy, co?
No tak, bo to jest teraz pan, pan fachowiec elektryk.
Miło, kurde, miło. Patrz, wszystko z automatu.
Mm. To jest technologia. I co my tu mamy?
Można to otworzyć?
Chyba...
O.
<gasps> Tam się fajczy, dorzućmy ognia, proszę.
Ognia.
Ognia, fu, węgla do ognia. Ja chcę jedno, jedno tam dorzućmy, moje.
No to dorzuć. Nie dorzuciłaś.
Dorzuciłam. Teraz zamknę. Proszę iść. Proszę iść stąd.
Poczekaj, ja też chcę dorzucić.
Nie, no bo mamy trzy, a trzy węgielki.
No to później. Ach.
No i ja się z tobą nie bawię normalnie. Ziup, ziup.
Po co my to w ogóle robimy?
Nie wiem.
A tu się nie pali.
Ej, temperatura wzrosła. Aha, tam się nie pali, no to tam chyba nie.
A ja sobie dorzuciłem. A jak?
A to może te wszystkie trzeba tylko do pierwszego. Bo tutaj w sumie jest... E... <gasps> Będziemy mieli samochodzik.
Mogę złapać takie rozżarzone, czy mnie, nie wiem, poparzy?
Możecie e, spali. Nie.
Nie, szedłem po prostu do środka, dzień doberek.
Hm. Jak jest w piecu?
Yy, gorąco.
To czekaj.
O, i się ten czarny zrobiło.
Ale...
Dobra.
Nie, no wrzuć z powrotem.
Poczekaj, bo na razie to chciałbym stąd wyjść. No nie wiem.
Nie, no może trzeba przegiąć z temperaturą w tym pierwszym. Tak mi się wydaje. Może nie, on buchnie czy coś? Nie wiem w sumie. Pyk. No nie mogę trafić. Halo? Problem? O, masz jeszcze węgielka?
No. Są. Tutaj w tych dwóch pozostałych.
Ej, dobra, bo to już nie jest zabawne.
Ja się świetnie bawię.
Mm, mam problem.
Jeszcze to ten, ten, o. Pali się.
Mhm.
No i co się stało?
Nie wiem.
Czekaj. Ale tam temperatura, tu, tem, temperatura, tura.
Ale było tylko wzium, wzium, wzium. Głośne.
No właśnie wzium, wzium było, a ten licznik ma, nie wiem, też iść do góry? Nie wiem w sumie, o co tu chodzi. Ale chętnie jeszcze bym się tu przeszła. Co tu jest? <gasps> Ej, tu mamy, tu możemy to zahamować?
Monia.
Poczekaj.
Ty, bo ja jadę.
Ej, patrz, bo tutaj mamy wiatraczek. Ja bym go zepsuła. Tam coś jest!
Monia, ja jadę. Ja jadę.
Tam coś jest. Ej, no poczekaj na mnie. Halo! Proszę pana! Proszę pana!
Zdążysz?
Zazwyczaj jak na tramwaj. Kurde, tak, tak życiowe.
Tak się łapiesz tramwaju?
Tak. <laughs> Z atrakcji jadę. <laughs>
Czekaj, dodam gazu.
No, dodaj.
Oj, oj, oj.
Proszę pana.
Potrzebuję cię tu, Monia.
Dlaczego? No momencik, bo za chwilę ty mnie przejedziesz. No potrzebujesz mnie, ale nie zwalniasz, no.
Goń mnie.
Mam nadzieję, że nie spadniesz.
Skakuj.
Czekaj.
Ja prowadzę, ty ten...
Co? Jakby się do tyłu bierze. Ja do przodu, do tyłu, tak?
Tak. A ja będę prowadził.
Dobra, do przodu. Jedziemy do przodu. Ej, do przodu mieliśmy. Jedziemy do przodu?
Powoli. Wiesz, tak to życie bywa.
Aha.
Mija na tej wsi.
Nie no, bo ja tak bym chciała trochę szybciej.
Nie no, fajnie. No ja też, ale... Nie, może mamy tu... Oj, oj, oj. Patrz, jaki kierowca w główce.
No, widzę. Rajdowiec jak nie wiem co z ciebie.
Wiesz co? Powiem ci... Jakoś tam... Nie za bardzo wiem, gdzie jechać, ale...
No nie, no jedź tak jak drogę masz, nie? <laughs> Bo w sumie...
Tak, mogę?
No, możesz.
Kurde, fajnie.
Pozwalam. Wyra- wyrażenie mam pozwolenia.
To fajnie. Czekaj, bo to zaraz będzie tak z górki.
To chyba przyspiesza.
No oby.
To może się rozpędzę. To kontrujesz to? Jak w razie czego?
No i to zaraz bokiem wyjdę.
Ej, nie spada ci tył czasami?
Wiesz co? Ważne, żeby się przód trzymał.
Mam nadzieję... Aha. No dobra, ja idę do przodu.
Cześć, główkami się stykamy.
Cześć, żebyś mnie nie rzucił za chwilę. Ej no.
Dobra, chyba pojedziemy trochę szybciej.
No chyba trochę szybciej. Ej, skręcasz za bardzo.
Dobrze, skręt, dobra, jadę, spoko, Maroko.
Dobrze, dobrze, dobrze.
To ma taką prędkość zabójczą, że ja tu jeszcze z trzy razy mógłbym bączka wywinąć.
<laughs> Driftem lecimy za chwilę boczkiem.
Ta, pewnie bokiem.
Dobra, proszę brać zakręt już powoli.
Oj, oj, oj.
No, to powiem ci, że ten zakręt tak wziąłeś, że hej.
No prawie bym spadł.
Nóżka, nóżka ci wystaje. A ja cały czas idę.
A co? A ja lubię.
To będzie bardzo fascynująca podróż.
No, bardzo.
Dro- drodzy Państwo, prosimy podziwiać widoki po prawo i po lewo.
Hmm? A po lewo mamy głazy.
O, tu jest jeszcze jedna maszyna, widzę.
A po prawo mamy głazy.
Głazy.
Ej, czy my potrzebnie tutaj przyjechaliśmy?
Wiesz co? Mam nadzieję, że tak.
Bo jak widzę tą drugą maszynę, która tam stoi, to mam wrażenie, że wywrotkę, to, że niepotrzebnie.
Wywrotkę. O, widzisz, zapisywanko było, to mam nadzieję, że potrzebnie.
To proszę tam, tu na wprost chyba, tak?
No raczej tak.
No miała się zatrzymać, to mi powiedz.
No to powiem ci, Monia, hamuj. No trochę do przodu.
No to...
Jak nie myślałem, że tak ostro. Dobra, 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 dobra. U. No to teraz do tyłu, nie? Dobra, już. Do, o, do tyłu. Stop. Mamy to.
Mamy to. <laughs>
Myślałem, że tak ostro, kurde.
No bo wiesz, no kobieta na, do przodu i do tyłu to tak trochę ciężko, żeby później, wiesz, wy, wymanewrować.
Zahamujesz. Tu jest jaskinia.
No to jak tam jest jaskinia, to ja idę tutaj.
Uga czaka, uga czaka. Co tu jest? Tu jest wungiel. Dużo wungla.
No i coś czuję, że ten wungiel to musimy transportować.
Też mi się tak wydaje.
Ja tu idę z drugiej strony, ale tu nie za bardzo cokolwiek jest. Więc jak ty poszedłeś do kopalni, no to sobie rób, ja sobie pozwiedzam.
No oczywiście. Kurde, gdzie jest moja trzynasta pensja?
Nie ma, nie ma. Barbórki też nie obchodzisz.
Jak to nie?
No nie, po prostu. Ej, w sumie to tutaj można było też jakąś... Hmm, chyba będziemy musieli tutaj właśnie objechać z tej strony i pojechać tą drugą autostradą.
Autostrado?
Autostradą, żeby było szybciej.
A po co? Mhm.
Bo na autostradzie można szybciej.
Ja lubię wolno.
<laughs> No dobra. <laughs> Bez, bez komentarza. No nie, no idę ci pomóc. Rzucać ten wungiel.
Nie, spoczko, spoczko. Ja już sobie, wiesz, daję radę, nie?
Symbol atomowy C. Wiadomka. Chemia organiczna się kłania. Dzień dobry. Idę. Idę, idę.
Najgorzej.
Idę, idę, idę. Ej.
Co? O! O, to się przyda.
A to, to pewnie nie mogę tego jakoś tam tutaj teraz spalić.
No wątpię, ale ja tu chcę się poczuć jak węgiel.
Dobra, idę ci pomóc, bo coś czuję, że... Ciekawe, ile tego mamy wrzucić, bo chyba nie wszystko, nie?
Jestem. Monia,
Co?
żeby zrozumieć węgiel, trzeba być węglem.
No i jak ci jest bycie węglem?
Spoczko nawet. Tu się ładuje wszystko.
Ja widzisz, dwa na raz biorę.
No jak ja brałem? Halo?
Ps, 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 ps.
Gdzie ty mówisz, że trzeba to objechać tutaj?
Mhm, tam z tyłu.
Mhm. No dobra.
Pakujemy węgiel.
Wiesz co, Monia, ja myślę, że na razie tego węgla starczy.
Pakujemy węgiel.
Okej. Przepraszam.
Ech. Ile tam jest tego węgla? Pokaż mi u siebie.
No, trochę.
Bo nie wiem, czy jeszcze, czy, czy starczy, czy jak.
Nie no, może starczy na razie. Jak coś to się przyjedzie, nie? Heh.
<laughs> No właśnie. Z tym przyjazdem.
Czekaj, trochę ruszę do przodu.
Nie no, nie ruszaj, bo jak...
Oj, oj, oj.
No właśnie.
Oj, oj, oj.
Mówiłam.
Spoko, spoko.
No, no. Tak. Ja mówiłam, czyli Dawid nie słucha.
No i widzisz, widzisz, ale widzisz? Lepiej jest, lepiej jest.
No co, co? Nie jest lepiej.
Jak nie?
No bo ja tak mówię. Dziękuję bardzo.
Węgiel się rozsypał.
Pozbieraj. Ja już tam wrzucam kolejne.
Jaki dobrobyt.
Nie, no starczy tego węgla. Już.
No mówię, że starszy.
Hmm.
Dobra, nawet
Dobra, to to są dwie ostatnie pacynki.
pacynki.
I jak ja wlecę, to będzie koniec.
Dobra.
Pakowanie, pakowanie. Ale powiem ci, że taką e, karuzelą to jeszcze frajdy nie jechałam. Nie, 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 nie miałam przyjemności.
Frajdy nie jechałam.
No, taką nie jechałam. Nie jechałam miałam.
Nie jechane miałam.
Lecę. Jestem. Dzień dobry.
Dzień dobry. To co, ty przód, ja znowu?
No chyba tak, ale to... Oj, przód, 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 przód.
Oj, oj. Hamuj, hamuj.
Jak hamuj?
Wiesz czemu hamuj?
Czemu?
Prawie wjechalibyśmy do następnego odcinka.
No, dobra, rozumiem, o co chodzi. <laughs> Dobra, to dzięki serdeczne, że z nami byliście. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie lajka, komentarz. Będziemy bardzo zadowoleni, jeżeli zostawicie subskrypcję. No i co, Dawid?
My się z wami żegnamy.
Dokładnie.
Trzymajcie się.
I cześć!
Cześć!